Zespół Szkół Weterynaryjnych Ogólnokształcących numer siedem w Łomży dziś ma swoje święto. Każdego roku dziś właśnie przypada osiemnasta edycja Pupili Wety. Jest to czas szczególny dla nas przy tym pięknym słońcu, pięknej pogodzie, aurze. Młodzież ma lekcję życia. Jak zorganizować logistycznie, jak zorganizować pod względem artystycznym, dekoracyjnym, jak przypilnować zwierząt, żeby się nic złego nie stało. Młodzież też ma dosłownie lekcję życia w tym dniu takim świątecznym dla nas, dla osób, które tu pracują, a bagatela jest nas bardzo dużo, bo około tysiąca wraz z nauczycielami uczniów jest osiemset osiemdziesiąt siedem. Pozdrawiam wszystkich moich kochanych uczniów, całą gremium Rady Pedagogicznej, Administracji i Obsługę. I dziękuję im za ogromne zaangażowanie, ale dziś i ten czas jest czasem szczególnym dla nas, dla Polaków, ponieważ ściana Polski południowo-zachodnia jest w potrzebie. Dzieją się tam straszne rzeczy a propos natury. Natura jest, jest czymś nieujarzmionym, zawsze w jakimś momencie po prostu pokaże, że, że jest naturą. Ogromna powódź, ludzie tracą, tracą po prostu wszystko, dorobki swojego całego życia. My jako Zespół Szkół Weterynaryjnych stwierdziliśmy, że trzeba pomóc ludziom, tak, tu inicjatywa pana prezydenta zresztą bardzo fajna i też zbieramy właśnie różne środki higieniczne, środki pierwszej potrzeby dla osób tam tak zwanych powodzian. Ale my jako Zespół Szkół Weterynaryjnych również zbieramy dzisiejszą, dzisiejsza akcja i przesłanie charytatywne jest pomoc zwierzętom. Pomoc zwierzętom w potrzebie. I przesyłamy do fundacji pod tytułem Psia Gwiazdka do Kłodzka. Przesyłamy finanse, które będą zebrane na, podczas dzisiejszego naszego wetowskiego święta. Łączymy się w potrzebie, łączymy się wielką empatią, życzliwością i altruizmem z tymi wszystkimi osobami, które potrzebują tej pomocy.
Umiejętność ratowania ludzkiego życia jest czymś bezcennym, dlatego warto, aby każdy poznał jej tajniki. Za dziesięć minut przy karetce zapraszamy serdecznie na pokaz udzielenia pierwszej pomocy w wykonaniu grupy, rat- grupy Ratownictwa Medycznego Nadzieja.
I nie tylko w sensie empatycznym, ale również tym konkretnym, przesłanie takie konkretne poprzez działanie. Zbieramy te różne środki, które są potrzebne i zbieramy pieniążki właśnie na tą fundację, żeby przekazać i żeby te zwierzęta też no, miały godne warunki w myśl ustawy o ochronie zwierząt.
Ja swoje zwierzątko mam niecały rok.
Jest to wąż zbożowy, nazywa się Madi i ma bardzo niespotykane umaszczenie, bo jest taki różowy. I ogólnie wąż zbożowy to jest najczęściej zak- y, jakby zakupowany wąż wśród ym, początkujących, ponieważ on jest łagodny, nie potrzebuje jakichś warunków, ym, nie gryzie, nie ma jadu i w sumie bardzo ładny jest. Także można go brać na ręce spokojnie, nie jest groźny dla nikogo.
To jest gekon lamparci i mam go chyba od czterech pięciu lat. Y, To jest akurat samiec, a to jest samica.
E, I co możesz powiedzieć o tych zwierzątkach? Czym się charakteryzują? Dlaczego akurat je wybrałeś jako swoje zwierzątko?
Bo gekony są bardziej dla takich początkujących, gdy, yy, to jest tak dla początkujących, jeśli ktoś chce trzymać gady. No i ogólnie jest to bardzo łatwe w hodowli. No i one też mają też, y, warto się kupować, bo mają różne ubarwienia. Mogą być jeszcze takie, takie, albo takie nadczarne kropki, albo jedno nadkolorowe, bo nawet, nawet, nawet mogą nawet wyjść albinosy.
E, A jakieś ciekawostki właśnie o gekonach lamparci?
No to ze, ze stresu mogą y, odrzucić ogon, ale może odrosnąć, ale już ten nie taki ładny. I taka ciekawostka, to jeszcze nigdy nie sprawdziłem, to to jeśli wleję na nich wodę, to woda od nich odbije, tak jakby.
To jest akurat moja myszka, jest to odmiana laboratoryjna, również znana jako mysz, mysz albinosek. Y, Mamy od kilku miesięcy. Mm, Kupiłam w zoologicznym Delfinku, bardzo polecam sklep. Y, Nazywa się Barwinek. Spra- jest, ma- jest małym zwierzątkiem, ale sprawia bardzo dużo radości. Zazwyczaj w różnych bajkach, animacjach myszy są, myszki są, myszki są kojarzone z serem. W prawdziwym życiu s- myszka nie musi jeść sera. Myszka, jeżeli chce, jeżeli potrzeba dla myszki ser, to tylko kawałeczek, ponieważ ser zawiera bardzo dużo tłuszczów dla nich.
One mają osiem lat, same te zwierzę żyje do dwudziestu nawet, więc to jest e, długo żyjące zwierzę jednak, to jest już inwestycja jak dziecko. E, są to dwie, są to siostry. Generalnie to są zwierzęta na początku nieufne, potrzebują dużej ilości czasu, ale jak się przyzwyczają na przykład wyjazdy na pięć dni, że są w rodzinie, to mają tylko problem, że na przykład godziny karmienia się zmieniają, a tak to już są przyzwyczajone. Mimo to każde zwierzę ma swój charakter. Na przykład tu jest jedna bardziej agresywniejsza, nazwijmy to tak, ponieważ one jako formę samoobrony obsikują swojego wroga, więc ona umie po prostu zrobić, a druga jest łagodziutka jak baranek po prostu.